Ktoś mnie opowiada, kto wie lepiej, jaka ja powinnam być, tylko ja opowiadam się sama.
Czym jest dla ciebie feminizm?
No to ja zacytuję klasyczkę, że on jest radykalnym pomysłem, że kobieta to też człowiek i że ma równe prawa i powinna być w ten sam sposób traktowana, co inne osoby. No, czyli jest takim ruchem, nie tylko ruchem społecznym, ale też ruchem intelektualnym, który najpierw emancypował kobiety, a potem pomógł na swoich doświadczeniach emancypować się przeróżnym mniejszościom, czy mniejszościom seksualnym, czy mniejszościom etnicznym. Niektóre z tych mniejszości wcale nie były mniejszościami, jak się okazało, tylko przez na przykład pewne grupy były tak traktowane, czyli jest takim ruchem do odzyskania swojego głosu w przestrzeni publicznej i swoich praw do opowiadania.